Nie udawaj niewiniątka.
Próbuj.
Nie udawaj niewiniątka.
Próbuj.
Za 10 godzin Doro wyjeżdża do Meksyku. Czemu ja z nią nie jadę? No, w skrócie mnie nie kocha.
Nie mów tak.
Także mamy 2 tygodnie tylko dla siebie. Może nie nowy sezon, ale zdecydowanie będzie to trochę odcinek 1 lub 2 filerowe. To tyle. Teraz trzeba to przenosić. No i witam. Czwartkowy, już nie taki poranku. Na razie nie czuję efektów odstawienia Doro. Wolna chata, ale jeszcze się tym nie mogę nacieszyć, bo muszę iść podłączyć kompa i zmontować park. Tak więc do roboty. Tego pana słyszycie zawsze w tle na filmikach tutaj. Asik. Kubuś, cichu, cichutko. Patrzcie jaki. Ptaszki w klatkach nie fajna sprawa. Ale ten już siedzi tutaj długo, długo, zanim było się świadomym tych decyzji. Jest taki słodziak, co? Po co was w ogóle tutaj biorę i sprowadzam? Bo jestem tu już raz, dwa, trzeci dzień. A tak mało vloguję. Już jestem zawsze na końcu jednego filmu. Teraz ten o wege, diecie. No nie krzycz na mnie. No to się jakoś wtedy nie mogę wziąć za nagrywanie, tylko siedzę i montuję. Ale powiem wam, że ciekawie mi się żyje tak samemu, w takim większym mieszkaniu, z takim tarasem. O wiele lepiej mi się śpi, o wiele lepiej mi się wstaje. Widzimy się dopiero za 2 dni. Dobrze, film zmontowany, wrzucony. Trochę się czuję taki przesycony ekranem i komputerem. No, tak zawsze mam po wrzuceniu filmu. Teraz sobie pójdę poćwiczyć, bo dzisiaj rano nie zdążyłem, ale nie będę was brał ze sobą. Sio! Psik, psik. A wy siedzicie w kamerze. Kurwa, tyle widzów zamkniętych w takim małym. Niesamowite to jest. Ciekawe, że ja mówię teraz, ale wy odbieracie to w każdy w swoim innym czasie. Dzisiaj też trafiłem na jakiś mój stary filmik, jeszcze ze wszystko vloga.
Przy wychodzeniu narobiliśmy niezłego rumoru i hałasu.
I taka dysocjacja mnie złapała, że strasznie dziwnie mi się oglądało samego siebie i to jeszcze sprzed tylu lat. Tak trochę nie czułem, że to ja. Dziwne to było. Zobaczymy, jak to będzie różnica 20 lat albo kurna 30, jak niezłe jaja. Dobra, idźcie już, ja idę ćwiczyć. Dobra tam. No, wstawać. Za oknem znowu plucha. Niedobrze, chciałem sobie pójść pobiegać. Pierwsze rozbudzenie na kibelku. Nadrabiając wiadomości od Doro. Tam jest 7 godzin do tyłu, więc jak ja teraz sobie wstaję, to mam powysłane od niej filmiki, zdjęcia i informacje i sobie nadrabiam. Patrzcie, kto mnie odwiedza przy sranku. Pan Danonek, garniturek, przystojniacha z niego.
Z rana często biorę się za sprzątanie, żeby przeczekać ten moment dochodzenia do siebie. To kurde, ale to będzie dziwne ujęcie. Każdy dzień w miarę możliwości staram się zacząć od rozciągania bardzo krótkiego, tylnej taśmy, ale robię je codziennie, więc efekty są do zauważenia. Czuję się bardzo wrażliwy, pokazując te pozy na filmie. To ćwiczenie najbardziej mnie rozciąga w tym miejscu. Mamy jeszcze to. Jak utrzymuję proste plecy, no to ja jestem strasznie spięty na tej tylnej taśmie. I już tutaj czuję ból, taką niemożność pójścia dalej. Przytrzymać, przytrzymać, przytrzymać. Dobra. I ostatnie ćwiczenie, siadanie wam na mordzie. Nie no, to już ze zgiętymi plecami, ale nogi zostają proste i schodzimy jak najniżej skłon. Dziesiąte powtórzenie, przytrzymać. Rozciąganie zrobione i w tej chwili normalnie się zbieram na trening albo na bieganie. No ale jest taka pogoda. I wiecie co? Zróbmy sobie trening nóg. Póki co trzymam się tego planu. Bardzo mi siadają te ćwiczenia. Zaczynajmy. Dwie serie tych nóg, a potem jeszcze handstandy, jakieś pompki, losowe ćwiczenia na ręce, barki. Dobra, teraz szybkie myćko i śniadanie.
Men only have two moods.
Jajko. Potem przychodzi pora na śniadanie. Staram się korzystać z tego, co mam w lodówce. Jak mam kanapki, robię kanapki, jak płatki, to płatki. Ostatnio też wszystkie kalorie wliczam w aplikację i dodatkowo łykam sobie kreatynę oraz witaminę B12 i D. No i jeszcze maść na odciski. Ale jej to akurat nie łykam, tylko smaruję nią kanapki. Strasznie mi się nie chce nic dziś robić. Mokro za oknem, brak werwy na jakiekolwiek akcje, ale zrobimy sobie dzisiaj mały projekcik. To znaczy, jeszcze raz. Projekt na dziś.
Shot the tomb like I'm Lazarus. Hop on the beat, now I'm spazzing.
Trafiłem ostatnio na tego TikToka i bardzo mi się spodobał, więc pomyślałem, że dzisiaj spróbuję sobie odtworzyć ten efekt. Właściwie to jest cały montaż. Wbijajcie na profil pana Leo Kellera, żeby to obczaić, a ja biorę się i próbuję zrobić to samo. Pierwszym krokiem była analiza klatka po klatce. Taki krótki edit, a trochę tych scen i notatek jest. Ile tam dźwięków jeszcze różnych wchodzi i w ogóle strasznie skomplikowany montaż. Drugi krok to napisanie listy ujęć. Będę nagrywał oczywiście robienie kawy. Dużo tego, jak na jedną kawkę. Tylko jest jeden problem, mianowicie nie mam tutaj ze sobą żadnego oświetlenia. Mam tutaj raczej ograniczone możliwości. Dodatkowo jest tu trochę syf i brudno, więc chyba najpierw sprzątanie. Dobra, stół przygotowany, maszyna też. Biorę się za nagrywanie wszystkich ujęć po kolei, no i potem zobaczymy, jak to wyjdzie.
Powiem wam, że mocne ujęcia tutaj wchodzą. Odjeżdżamy slowly. Dobra, myślę, że jest. Przez resztę dnia sklejałem te ujęcia w całość. I wyszło to następująco. Proszę Państwa, szama życia. Kotlety sojowe w panierce, ryż. Już drugą taką porcję jem dzisiaj. To jest moja ręka, tak dużo tego. No. <laughs> Białko dobite, tłuszcze tylko troszeczkę przekroczone. A, smacznego życzę sam sobie. No.
Oh, with all my navigation. I didn't take my hat.
I znowu wieczorkiem, zanim położymy się spać, trzeba zrobić trochę rzeczy. Ale stroszy skrzydełka, widzicie? Wakacyjne tararara, twoje starej na basenie. Muszę sprzątać twoje gówno. Srasz pod siebie? No nieźle. Proszę. Dobra, jeszcze trzeba kwiatuszki podlać. Powiem wam, że na tyle, na ile upierdliwe jest oczywiście robienie codziennie wieczór tych wszystkich rzeczy, no to daje taki dziwny rodzaj satysfakcji. Danon śmierdziuch, Agatka śmierdziuszka. Weź ten ogon stąd, ty. I spokoju. Taki już jestem dojrzały. Czerpię radość z takich rzeczy. Nie, tak naprawdę to nie. Znaczy, tak naprawdę to troszeczkę tak. Jedno niegazowane, a drugie zrobimy gazowane. Coś w tym jest satysfakcjonującego. Ma się te rzeczy, których się nie chce zrobić, zrobi się je i można iść z takim spokojem na głowie spać. Ugh, nie wiem, co gadam, nie? Dobra. I trzeba się wyspać. Jutro nas ciekawa przygoda czeka, ale to jutro. Dobranoc. Pokażę wam, jak dzisiaj będzie wyglądał mój poranek. Piękny widok, życie wstaje do życia wstaje, słoneczko świeci, wszystko jeszcze takie lekko mokre, ale fajnie się świat budzi po tej wczorajszej plusze. I patrzcie, co mam. Cała butelka wody z lodówki i mango. Jest tak słodziutkie. Lecimy. O, mega przyjemnie się ćwiczyło, powiem wam. A dzisiaj mam do zrobienia 4 rzeczy. Pierwsza z nich, zmontować i wrzucić park. Może łatwiej by mi się montowało, gdyby mi tu ktoś ciągle nie przeszkadzał. A jeszcze ja mam alergię na koty. Mnie cała twarz swędzi, jak ona mi się ociera. Zgnieść i przerobić na dżemik. Druga to wybrać i zapisać się na przedmioty na studia, bo już zaraz październik i się kończy sielanka. <laughs> I mi najbardziej pasuje umysł jako narzędzie przetwarzania informacji. No i nie wiem co jeszcze. Może wezmę tą grafikę komputerową, animacja, grafika i tak dalej. To są rzeczy, które mi się przydają do YouTube'a, więc chyba to wezmę. Zapisuję. Trzeci punkt to zacząć montować ten odcinek. I czwarty punkt, wybrać się do Radia Pryzmat i jako gość wziąć udział w audycji. Czas się zbierać do Radia Pryzmat. Dobra, chodźcie ze mną.
Zostałem zaproszony i będę coś tam paplał. Mega mi to sprawia przyjemność i radość, że ktoś mnie rozważył, żeby zaprosić do czegoś takiego, więc fajnie. Troszkę się stresuję, wiadomo. Halo, halo!
Cześć, Michał.
Cześć, Bogdan.
Herbaty, kawy.
Wody mógłbym prosić, to by było cudownie.
Jasne.
Dzisiaj będzie mówił dla Was Michał Kękuś, z kolei moim gościem będzie, można powiedzieć, człowiek orkiestra, czyli Bodzio.
No i...
Ale do tego przejdziemy może po chwili z muzyką, więc już teraz zapraszam naszych słuchaczy do wysłuchania.
Fajna rozmowa, przyjemna bardzo. Troszkę zgłodniałem. Dobrze się rozmawiało. Trochę generalnie się nie stresowałem, ale miałem takie ze 2-3 momenty, gdzie doszło do mnie, że mówię, jak sobie to uświadomiłem, no to już. Ale potem jakby wróciłem na tor. Trochę to taka forma Q&A była. O jednej konkretnej rzeczy nie rozmawialiśmy, a raczej tak ogólnie. Ale mówię, przyjemnie się rozmawiało i ciekawe doświadczenie. Skrót z audycji jeszcze nie jest dostępny, ale ma się pojawić w najbliższy weekend, także zapraszam was na kanał radia. Ej, kolejny dzień i kolejne mocne danie sobie zrobiłem. To jest tak, cebula, ryż, wege mięso i przecier pomidorowy. Jest naprawdę dobre. Ciężko się dzisiaj wstawało, ale przynajmniej zdążyłem się złapać z Doro. Ja wstałem, a ona idzie spać. I na dzisiaj mam 3 zadania. Pójść z Agatką do weterynarza, bo ma gdzieś tu na brzuchu guza. Później pojechać na rowerze, nagrać park i później montować dalej tego vloga. Dwóch ziomków było, z obydwoma tam coś wymieniliśmy się. O, tu takie robisz, tu ten, a ho, ho, fajne, a tu, a ten. No. Czas na weterynarza, ale jak się możecie domyślić, <laughs> pakowanie kota cichutko do pudełka no nie jest takie proste. Trzeba zrobić cwanie. To będzie ciężkie. Agacia, wiesz, że musimy. A nie krzycz na mnie. Wszystko będzie ogarnięte. Bardzo dzielny pacjent, kontrolny zastrzyk, wszystko w porządku. Uff. Można wychodzić. Obrażona będzie teraz. <laughs> A teraz pora się już zbierać do parku. Mocny wajbik, nie? Naprawdę polecam chodzenie do parku. Chciałbym obejrzeć te takie serie z oceniania parków, ale w innych miastach. Zapraszam, zachęcam. Wszystkie parki w Polsce mieć tak skatalogowane.
Ile życia kryje się w martwym drewnie. Fajne. Dawno nie czytaliśmy sobie komentarzy spod filmów. Aj, przytoczę ten jeden z ostatniego. Nie rozumiem, czemu miałbyś nie jeść mięsa. To jest niezdrowe i niech nikt nie próbuje wytłumaczyć, że jest inaczej. Generalnie pod filmem Wege sporo było różnego rodzaju komentarzy. Bardzo spodobał mi się odbiór. Nie byłem pewien, jak ten film się przyjmie, bo to wiadomo. Ale było kilka komentarzy, które mówią, że o, ja nie rozumiem i nie ten. Dobra, czas iść dalej w tym parkiem. Jeszcze jak wrócę, to muszę pomontować. No, samo się nie zmontuje. Jeszcze nie ma takiego AI, które by tak fajnie montowało, żebym był usatysfakcjonowany. Ale chyba się trzeba z tym liczyć, nie? Że już niedługo montaż też wleci. Nadal pewnie będzie to element twórczy i kreatywny, tak jak teraz z tym tworzeniem obrazów. Ech, trochę mi zeszło na montowanie. Dużo z tego materiału. Jak wam się chce, to dajcie mi znać w komentarzu, czy na przykład jeżeli mówiłem o czymś w ciągu tego odcinka i mieliście takie uczucie, że o kurde, chcielibyście trochę posłuchać więcej na ten temat, a czuliście, że się zbyt szybko skończyło, to właśnie mi to napiszcie. Bo tu na pewno będę każdą moją wypowiedź mocno ukrajał. Ja lecę spanko. Dobranoc. Moi drodzy, vlog dobiega końca. Na zakończenie, jak zwykle, chciałem podziękować serdecznie patronom za wspieranie tego kanału. Takie bezpośrednie wsparcie naprawdę dodaje dużo do motywacji. A powiem wam, że teraz jak mieszkałem tutaj, to naprawdę tej motywacji było dużo. Wszystko się chciało robić. Jeżeli chodzi o utrzymywanie nawyków i nagrywanie, to to były jedne z moich lepszych dni. Ale też oczywiście wszystkiego nie pokazywałem. Były mecze w ligę, było przeglądanie TikToka. No! Na dzisiaj to tyle i widzimy się w kolejnym odcinku. Żegnam!